Trochę spóźniona pato aktualizacja, dwudziestego czwartego czerwca, u Was już prawdopodobnie dwudziestego piątego. E, jestem w domu, ale niestety ludziska, kurczę, nie mam czasu. Dopiero co wróciłem do domu, tak? Dopiero co, znaczy wróciłem, mam, mam sprawy do załatwienia i tu mam pełno rzeczy jeszcze, które muszę, muszę zrobić. Naokoło domu muszę pomóc i tak dalej i tak dalej, więc naprawdę ludziska, wybaczcie, okrojona patoaktualizacja. E, niestety, mimo że jestem w domu, no, cholera jasna, jak ja bym chciał, e, chciałbym, kurde, poświęcić ten czas, ale tak się zastanawiam, wiecie co, dobra, bo już jutro mam filmik wrzucony e, na YouTube'a, więc mówię, że chciałem jutro zrobić taką większą patoaktualizację, ale to jutro jest ten filmik, więc wiecie co, dobra, dzisiaj tą patoaktualizację, której i tak każdy powinien mieć gdzieś, zrobię, bo, bo, bo to nie ma sensu, bo to, no bo to jest głupota, ludzie, co się u mnie dzieje. No, no i co z tego, że coś się u mnie dzieje? No co się u mnie może dziać, kurde? Żyję, nie zdechłem, tak, chodzę jeszcze, kurde, o własnych siłach, chleję, kurde, browce. To się u mnie dzieje, nie powinno nikogo interesować, co innego się u mnie dzieje. Ludziska, no kurde, ludzie. Kurwa, jestem najbardziej nudnym człowiekiem na YouTubie, jestem najbardziej nudnym człowiekiem na, na, na świecie i ogólnie, i kurde. Kurwa, co się u mnie dzieje? A co się ma dziać? Gówno się dzieje, nic się nie dzieje, kurde, no fucking dalej żyję, dalej muszę pracować, nie wygrałem loterii, to się u mnie dzieje. Taka ta, taki oto to był typ patoaktualizacji. Nie, dobra, ludziska, serio. Nie, nie, wybaczcie, że mówię, że okrojone trochę, ale naprawdę się, spieszę się, bo czeka, czekają na mnie tam pomóc. Eee, z tyłu domu muszę, no no dobra, nieważne. Więc tak, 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 ludziska, sorry, kurde, bo jestem tak rozdwojony, dopiero co wróciłem i tak się cholera, nie lubię, nie, nie, nie lubię takiej aktualizacji robić na, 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 na szybko, no ale nie, nie mam wyboru, no. Więc dobra, dwadzieścia osiem lajków, Krzyszkowski. Alan, jak daleko u Ciebie w rodzinie padło jabłko od jabłoni? Czy Twój tato miał styczność z ciężarówkami? Nie, mój tata nie miał styczności z ciężarówkami, mój dziadek za to miał. Mój dziadek był kierowcą w Transbudzie. Transbud to było, nie wiem, czy to gdzieś tam koło nas to było w Rumi, miał swoją bazę, a mieszkaliśmy, znaczy dziadek mieszkał z babcią Gdynia Cisowa, więc to jest rzut beretem tam miał. Byłem kilka razy na jego bazie, brał mnie czasami w takie krótkie trasy, on jeździł na betoniarkach jakichś. Tak samo jakieś tam w konwojach jeździł do Rosji, no więc dziadek mówię, no nie jeździł tymi tirami takimi e, z naczepą, tylko takie bardziej betoniarki, no ale no mówię, no, no to był kierowcą, tak? Więc tak, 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 pamiętam, że Że to za, ja zawsze byłem zafascynowany, wiadomo, jako dziecko, jak dziadek mnie zabierał gdzieś tam w trasę taką dzienną, co jak miał, no to kurde, byłem w siódmym niebie, starym Ziłem takim, pamiętam, stary Ził, jedno siedzenie, nie było żadnych pasów, nie było nic. Twardy to był taki Ził, ale to mówię, no jejku, jako dziecko, to tak mile, mile wspominam, mile wspominam, cholera, te czasy, mile wspominam, no. Ale tak, więc i taki paradoks też, e, dziadek mi się nigdy nie śni, dziadka już dawno nie ma, jeszcze dziad, dziadek już umarł, biedny, zanim jeszcze ja na ciężarówki nawet poszedłem, e, więc, e, więc dziadek mi się nigdy tak nie śnił, ale pierwszy dzień na ciężarówce, jak wyjechałem w trasę, dziadek mi się przyśnił. Ten pierwszy dzień właśnie, pierwszą noc. Nie wiem, czy mnie odwiedził, czy, czy to dlatego, że myślałem może o tym, że może nie wiem, no po dziadku poszedłem, <laughs> jego, jego ślady może, no nie wiem. Ale więc tak, styczność z ciężarówkami nie, tata nie, dziadek tak. A tak oprócz, w rodzinie raczej nikt nie jeździ, tak, tak z tego co wiem, to nie, nie, to jest, dziadek to jest jedyna osoba, która, która jeździł, no jestem, ja jestem druga, no. Więc, więc nie, nie ma tu jakiejś u nas tradycji, e, tradycji, że, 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 że to jest jakaś rodzinna, <laughs> rodzinny biznes, nie? Dobra, więc to było szefuniu Krzyś Krzyszkowski, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć lajków. No jak inaczej, jak nie kto inny jak Trok Słowakia, dwadzieścia pięć lajków. No ja dziękuję, szefuniu, ty to jesteś dobry. Ty to zawsze masz, kurde, najwięcej <laughs> lajków. Ale jaja. Dobra, pytanko, czy miałeś kiedyś u Prince'a możliwość parkować traka pod swoim domem? Pozdro mordeczki S K. E, czy ktoś mu tu powiedział, Onkel Frank, ale nudne pytanie, a ludzie lajkują najlepsze. Już wolałbym się dowiedzieć, czy Alan kiedykolwiek obejrzał zbuntowego, zbuntowanego anioła. To <laughs> już jest ciekawsze niż czy parkował Pryncowskiego traka pod domem. Słuchaj, zbuntowanego anioła nie kojarzę, żebym widział. I Trak Słowakia odpowiedział, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? dwa plus dwa równa się pięć. Pozdrawiam serdecznie. Trok Słowakia to jest <laughs> pozytywny gostek. Wiesz co, nie, ja nigdy nie miałem, nie mieszkałem w takich miejscach, akurat jak w, w Prince'ie robiłem, że być mógłbym gdzieś parkować ciężarówkę. Kilka razy zaparkowałem, ponieważ tu mieszkam na szlaku, znaczy na szlaku, no takim na uboczu między Montrealem a Ottawą, <clears throat> to kilka razy jadąc na Vancouver, jeszcze zanim tu się troszeczkę rozbudowało to osiedle, to ciężarówkę stawię, znaczy to już dwa razy może mi się zdarzyło, że ciężarówkę postawiłem <clears throat> tu na ulicy Ale to nie było tam, że chłodnia działa, bo to jest normalnie to taka ulica mieszkalna, nie? Więc żadnej chłodni, chłodni nic nie było. Więc dwa razy zostawiłem, ale to nie to, że ja się pytałem, po prostu po drodze mi było, mówię, zamiast w ciężarówce spać, to się prześpię w domu, nie? Ale nie, nie, tak, tak, to żeby nie parkowałem się nigdy. Znaczy nie pytałem się, no może, ja nie wiem, czy by pozwolili, ale, ale nie, no gdzie ja tutaj za daleko mieszkam, szczególnie teraz, i nawet gdybym mógł parkować ciężarówkę, to ja musiałem tą ciężarówką wracać do Montrealu, więc to się my, my, myja, myja się, myja się, tak, myja się, mija się z celem, że ja bym mógł tu parkować ciężarówkę, nie? E, więc zdrówko, Truck Slowakia, szefuniu, pozdro, pozdro, elo sześćset dwa plus dwa równa się pięć, dobra, jeszcze ostatni, e, ostatnie to było osiemnaście lajków, a Uncle Frank właśnie. Hej Tiger, pytanko do patoaktualizacji. Co się tak naprawdę stało, że urwał Ci się kontakt z Polish Adamem? Ostatnio obejrzałem starą serię odcinków, jak byłeś u niego na noc, łoiłeś amerykańskie siki i było wesoło. Adam odpalił live'a. Szkoda, że już nie ma szans na kolejną wizytę, tym bardziej, że Adam przepadł. A może się mylę i masz z nim jakiś kontakt, a wtedy ciekawe, i wtedy ciekawe co u niego. Przy okazji pozdrawiam wszystkie mordki od Adama i oczywiście mordki Tigera. Pewnie często są te same mordki. Kontakt się urwał, ja już to kilka razy mówiłem, nie wiem czy na patoaktualizacji, gdzie to, to mówiłem, nie? Kontakt się urwał, jak Adam zaczął tak się od, od, od ten, od, oddalać od wszystkich kierowców, zaczął każdego wyzywać pojedynczo i tam zaczął coś też na mnie, coś było, nie pamiętam, czy ja gdzieś przejeżdżałem koło niego <clears throat> i filmik nagrałem, coś tam, pozdro mordka, ja już nie pamiętam co to było nawet, to jakiś, jak <clears throat> nagrywałem jeszcze te trasy. I pamiętam Adam, że coś tam zaczął jakieś wątpliwości mieć, o tu żaden kolega mój przyjeżdżał koło mnie, nawet się nie odezwał. A i od tego się zaczęło, że coś tam zaczął po mnie jeździć i ja mu tam, ja się takie wojenki nie bawię, więc odpowiedziałem mu też kilka razy. Eee, potem było coś na live'ach, zaczął o mnie źle mówić, co mówię, nie wiem skąd to się wzięło, z... sorry ludzie, z dupy, kurwa, taki konflikt, bo nie wiem. A tam po prostu wtedy, ci co pamiętają, wszystkimi, on tam wszystkich wyzywał tak bez powodu, po prostu, nie wiem, nudziło mu się z, z nudów chyba, nie? Ja tam mówię się w wojenki takie internetowe <clears throat> nie chcę bawić, bo, bo kurwa, mam czas się bawić, kurwa, nie mam osiemnaście lat czy piętnaście, żeby się bawić w jakąś wojenkę internetową, więc kilka razy na live'ie coś tam też mówił kiedyś i pamiętam, że kiedyś wszedłem na live'a do Adama i mówię, Gostek, weź zadzwoń do mnie na, na, na ten, na żywo i na live'ie sobie twoim pogadamy, jaki masz problem. Masz problem, się może spotkamy, czy, czy cokolwiek, no nie wiem, coś, coś zróbmy, bo takie pieprzenie do kamery tam, już nie pamiętam, co Adam nawet mówił tam o mnie, ale on, on, on jeździł po mnie, no Jezus Maria, no coś jakieś tam gadał.
Nie pamiętam co, ale, ale wiem, że po mnie jeździł, więc, więc mówię, na jego live'a, przy jego widzach powiedziałem: Adam, kurde, nie bój się, zadzwoń do mnie, pogadamy sobie na, na żywo, kurde, nie? Ale Adam nie, nigdy nie zadzwonił, zablokował mnie na tym live'ie. I ja od tego czasu po prostu olałem, olałem, bo mówię, ty, no co ja będę... Dałem szansę Adamowi pogadać ze mną na live'ie przy swoich własnych widzach, jakby miał jakiś problem ze mną czy coś, a wtedy pogadamy w ogóle, cokolwiek chcesz. Czy chcesz się spotkać? Proszę bardzo, się z tą spotkam. Jeżeli, jeżeli tak ci na tym zależy się spotkać, to się spotkamy, tylko pogadajmy sobie, a nie takie, żebyś mi tu mówił, e, wiesz, żebyś tam coś wyzywał mnie na internecie i, i, i to do niczego nie dąży. Ja, ja nie lubię takiego czegoś, nie? Chcę, masz jakiś problem, spotkamy się, pogadajmy w, w realu, czy, czy, czy ewentualnie przez telefon. Kurwa, nie takie, wiesz, yy, takie, yy, a nie takie, jak to powiedzieć, no jakaś taka wojenka, która nie, ja nawet nie pamiętam, o co to chodziło, to nie miało sensu dla mnie, więc ja, ja mówię, dla mnie to szkoda czasu, szkoda czasu. Ja zawsze uważałem, ci, co tam ludzie potrzebują wszczynania, wszczynania jakichś wojenek, ludzie, ja tego nie potrzebuję, znam swoją warto, wartość, więc ja nie potrzebuję bawić się w internetowe wojny i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to się skończyło po prostu, no, że Adam nigdy nie, już nie, nie oddzwonił, czy tam nie, nie, bezpośrednio nie szukał ze mną kontaktu, tylko nam na live'ach, na live'ach tam kilka razy coś tam wspomniał. I na tym się skończyła moja historia, po prostu kumpelstwa, bo nie wiem nawet o co poszło Adamowi, ale Adam to się mówię przy ten... Adam się wtedy w tamtych czasach z każdym tam, nie wiem, jakieś miał problemy, ale to problemy, z tego co ja wiem, to nie były żadne problemy z czegoś, tylko takie jakby z nudów, no. A co się z nim dzieje? Nie, no żyje dalej, mieszka tam, z rok temu żeśmy pisali, pisał do mnie. To już nie jest tak jak kiedyś jakaś tam znajomość, bo, bo dla mnie, mówię, no ja już ktoś mi raz po tak pojeździł po takim czymś, kurwa, no nie, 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 nie ufam po prostu ludziom, bo nawet nie wiem, o co chodziło. Ale, ale więc tak, kilka razy żeśmy pogadali tam na, na Messengerze czy coś, ale nie, nie, to już nigdy nie była taka znajomość, co, co wcześniej, nie? Z tego co wiem, to jeździł. Eee, nie wiem, czy dalej jeździ, naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co się u niego dzieje, bo ostatni raz rok temu żeśmy gadali, nie? Więc ten... Więc taka to historia, ale ja tak naprawdę, ja nigdy do Adama, ja osobiście nic nie miałem, więc nie wiem. Co tam Adam sobie wymyślił, że dalej jeszcze jakiś problem ma, proszę bardzo. Jeżeli nie, to spoko, bo ja mówię, ja żadnych problemów... Ja na przykład, ci co mnie znają, wiedzą, że ja pierwszy nie będę wszczynał jakichś problemów internetowych, bo ja nie potrzebuję, ja nie potrzebuję tego, że kurwa, dla mnie życie jest za krótkie. Jeżeli ktoś mnie wkurwi, tak, ktoś mnie owyzwie moją rodzinę, czy będzie groził mojej rodzinie, to jest inna sprawa, ale jakieś takie coś tam, bo, bo kurwa, ktoś mnie nie lubi. Też taki gostek z Chicago, kurwa, coś był, kurwa, nie wiem, jak się nazywa. Jakiś taki kierowca też coś, kurwa, coś pierdolił o mnie. Ja mówię, ale to kurwa, skąd to wyszło, kurwa? Coś, już nie pamiętam, jaki tekst pierdolą, też poszedłem, kurwa, na jego filmik, powiedział, gostek, masz problem? Zadzwoń do mnie, kurwa, dam ci tu mój numer, na prywatnie, zadzwoń mi na Messengera, ja ci dam mój numer i pogadamy, kurwa, jeżeli masz jakiś problem, pogadamy, no, się, z chęcią się nawet spotkam z tobą, kurwa, bo, bo nie wiem, kurwa, co, jakiego kija, kija masz w dupie, kurwa. I gostek coś tam odpowiedział, eee, że coś tam szukasz kumpli. Ja mówię, tak, szukam kumpli, kurwa, zadzwoń mi na prywa, bo szukam właśnie kumpli. Nie, oczywiście nigdy mi, kurwa, nie zadzwoni na prywa, nie? Takie, więc ja nie wiem, skąd ludzie czasami coś pierdolą na internecie, nie znają człowieka. Adam akurat nie znał, to nie wiem, Adam tam, tak bardziej mówię, on wtedy z wszystkimi zaczepi szukał, ale ja się właśnie mówię, nie bawię w takie internety, kurwa, ludzie, nie mam czasu na takie coś, nie? Na internecie jakieś, kurwa, masz jakiś problem, powiedz mi w twarz, kurwa, da, albo daj mi w ryj, ja ci najwyżej, kurwa, jeżeli nie wstanę, zajebiście, jeżeli wstanę, to kurwa cię zajebie, kurwa, no. Więc mówię, ja wolę takie, takie, kurwa, ten, a nie, a nie ten. A mówię, kurwa, jeżeli masz respekt, kurwa, ze mną, czy się spotkać, czy, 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 czy kurwa jakieś konflikty, ja się nie boję konfliktu, kurwa, nie jestem jakimś najsilniejszym, ale kurwa wolę w, w realu, masz jakiś problem, powiedz mi w realu, kurwa, że nie wiem, żebym spierdalał, żebym cholera wie co robił i zobaczymy, co dalej będzie, no. Albo ty mi wpierdolisz, albo ja tobie wpierdolę, albo w ogóle nikt nikomu nie wpierdoli, bo, bo się zaczniemy śmiać, bo to nie ma sensu, no nie wiem, no nie wiem, ludzie, więc ja tak podchodzę do tego. Więc taka historia to była zadałem, co tak już teraz mówię, zatarte jest, bo nie, nie pamiętam dokładnie. Ale tak to było, no, że Adam coś zaczął gadać, coś na live'ach tego i tak się, i się, tak się urwa, urwał się kontakt po prostu. No, sorry. Więc ludziska, dobra, niestety, wybaczcie, pozdrowię chociaż każdego, kto napisał. Więc pozdrawiam Arkadiusz Olborski, Marcin Żelechowski, Ned Truck, Kid Rock, hej, siemanko szefuniu, Uncle Frank, to odpowiadałem na pytania, Tanerson, zdrówko, Tanerson, Piotr Kluczyński, szefuniu, Krzyszkowski był, odpowiedziano, John T, Toxic osiem sześć zero sześć, Nikt, Kamil, Krzysztof Orligura, Vivaldi, Chemi Brand, Daniel Kaczmarek, to chyba już mówiłem, co mi się daje, James Dean, Levi, Erikson dwadzieścia jeden, o właśnie, Radio Garden, szefuniu, dzięki, ja to mam zapisane, Erikson dwadzieścia jeden, Radio Garden.
Adorina Dorin, Marsu sto dziewięćdziesiąt jeden, Piotr Kluczyński chyba wspomniałem, czy nie? Ned Czok chyba też. Kurde, czy mi się powtarzają ci sami ludzie? <laughs> Ludzie, jestem tak zmęczony, fuck. No dobra, <laughs> wybaczcie, dzisiaj nie mam energii chyba został słychać. Wojciech Chojnowski, Rubio, Maciej W, Marek Supryn, Benfido Jamin, Marcin Jazda Niekontrolowana, zdrówko, tak, tak, sierpień w Polsce, szefunio, zdrówko, kierowca z... Następny pojebany kierowca z Kanady. <laughs> R J Thanatos P L L, Alan U, Rudolf czternaście, Keneb Keneb, Mateusz Myszka, Maciej dwieście dwa, Tyr, Marcin Sosnowski, Paweł Plewa, o cholera, ale mi tu uciekło. Czekajcie. Paweł Plewa, Keneb, Keneb było. Sebastian Kaczmarczyk, Thanatos kropka P L znowu, L S, Ewelina Wronowska, zdrówko Ewelina, Andrzej Karolewski, hej, zawsze, zawsze. Stargabildonoeciewer, Szefuniu, zdrówko, P W H pięćset dwa, <clears throat> o Jezu, co tu się stało? Seba jeden osiem zero zero sześć, Toni Soprano, Marek G, Arkadiusz Gulmiński i Prosiaczek. I Prosiaczek <laughs> napisał Siemka ostatni. <laughs> A to że ja jestem ostatni, bo ja ten film na żywo teraz puściłem, żeby odpowiedzieć na pytania. Dobra, ludziska, wybaczcie więc, że tak to jest takie okrojone. E, za tydzień postaram się nagrać, wiecie co, patoaktualizację taką y, godzinną, znaczy taką całą, tak, na każdy komentarz odpowiedzieć, postaram się. Z tym, że ja ją nagram, czekajcie, bo ja mam lot. A który ja mam lot na Alaskę? Kurde, gdzieś mam ten o, zapisany, ale nie wiem gdzie. Chyba mam wieczorem, więc jeżeli mam wieczorem lot, to tak, tak, to będę mógł nagrać patoaktualizację taką w dzień, normalną, taką z pom-, znaczy z pompą, no taką, że na każdy odpowiem, poruszę każdy komentarz, nie? Już nie będę, nie będę taki zabiegany, tak jak teraz jestem zabiegany niestety, więc wybaczcie ludziska, że tak to troszeczkę na szybko tym razem poszło, ale dziękuję bardzo za uwagę, do widzenia. Kurde ludziska, uhuhu. Zmęczony jestem, ale spoko, wakacje zaczęły. Pompa, faza, czad, let's go.